Witamy w MelanżowniaTV. Dzisiaj mamy dla Was ciężarówką przez galaktykę, czyli polską wersję Galaxy Truckera.
Swoisty powrót do starego hitu, który na polskim rynku już był obecny. W dziwnych okolicznościach wyparował. Zresztą wówczas rynek zalały wersje tej potężnej, ciężkiej gry wypełnionej po brzegi naprawdę licznymi elementami. Wszystko to kosztowało jakieś 60 zł. <laughs> Więc można...
Tak. Cena była kuriozalna wręcz.
No cóż, teraz już niestety nie możecie liczyć, że na załapanie się na taką okazję. A my spróbujemy wam odpowiedzieć, czy warto mimo wszystko.
Słuchajcie, przede wszystkim mamy dla Was konkurs. Do wygrania są te dwa wielkie pudła. Dziękujemy wydawnictwu Rebel za przekazaniu nam egzemplarzy konkursowych. Jak również pozdrowienia dla Oli, która wypożyczyła nam egzemplarz do recenzji. Filmik, który opisuje konkurs, znajdziecie tutaj.
Dobra, już to. No i popsułem ci, Bartek, statek, no.
A filmik, który opisuje zasady tej gry, znajdziecie tutaj.
Ojejku, tego tyle to po prostu.
Przejdź.
Ciężka to dola galaktycznego ciężarowca? Tirowca? No, jak to powiedzieć? Kierowcy, niech będzie. Dobrze. Słuchajcie, krotochwile krotochwilami. Nie wzięły się od nas z przypadku, ponieważ gra jest oczywiście wydawnictwa CGE, Czech Games Edition. Oni zawsze dość lekko podchodzą i mocno fabularnie do wydawanych przez siebie tytułów. Tutaj też oczywiście podczas lektury zasad dowiecie się, jak wyglądałyby czeskie podróże transportowe, gdyby stały się rzeczywistością. Tak? No, ich interpretacja takiej rzeczywistości.
Warto dodać, że swoje przygody nie zaczęliśmy od ciężarówką przez galaktykę, tylko od Galaxy Truckera już ładnych parę lat temu. Nie jesteśmy graczami początkującymi, więc niekoniecznie już pamiętamy, jak to było, kiedy te statki się co chwila rozsypywały.
Ja wygrałem swoją pierwszą partię, co mnie zdziwiło, z prosami. No?
Ponieważ już mamy na koncie mnóstwo, mnóstwo partii w tę grę. Jak również mamy też mnóstwo partii zaliczonych w Big Expansion,
Mhm.
który niesamowicie po prostu rozbudowuje tę grę. Ale na temat Big Expansion czy dodatkowej przyczepy zrobimy oddzielny filmik, który zobaczycie za tydzień.
Tak, moi mili, jeżeli nie macie ochoty oglądać zasad, to jedna istotna uwaga. Jeżeli spotkaliście się już z grami Vlady Chvátila, to mogliście zaobserwować dość specyficzny sposób tworzenia przez niego zasad gry. One są Skomplikowane. Nawet powiedzenie, że przekomplikowane nie byłoby tutaj specjalną przesadą, choć niekoniecznie należy traktować jako wadę. Nie inaczej jest tutaj. Te zasady tej dosyć prostej, w pewnym sensie wręcz przygodowej gry są naprawdę pełne niuansów, detali, sytuacji szczególnych. Jednak.
Ja muszę od razu powiedzieć, tak, gra jest prosta, ogólne zasady są banalne, bardzo szybko można je załapać, po czym jest mnóstwo szczegółów i nie da się rozegrać pierwszej gry bez zaglądania do instrukcji, ponieważ za każdym razem pojawią się jakieś drobne wątpliwości.
Tak, natomiast widzicie, bajer polega na tym, że jeżeli jedna osoba zna już te zasady, ogarnia grę, to wprowadzenie nowego gracza jest trywialne. Tak jak powiedziałem, gra jest lekka, w pewnym sensie przygodowa, z dużym elementem losowym, o czym zaraz jeszcze powiemy. Ale wytłumaczenie początkującemu graczowi wystarczy tak. Tu masz kafelki, te kafelki musisz składać w ten sposób, tak, to musi pasować do tego, to może pasować do tego, a to pasuje do wszystkiego. Układaj je tutaj, mamy czas, staraj się mieć dużo wszystkiego. Jedziemy, tak? Po pierwszej rundzie ten gracz, być może jego statek się rozleci w pył, ale już załapie. A ponieważ pierwsza runda z trzech nie jest jakaś super decydująca, więc jest duża szansa, że i tak zarobi swoje, jeżeli nie wygra, to nie będzie miał przykrości ze rozgrywki, że w ogóle nic mu nie wyszło. Łapie się <coughs> zasady budowy z marszu, a resztę no po prostu grunt, żeby ktoś ogarniający grę moderował.
Tak, jeśli chcemy bardziej...
Mogę, ja bym przynajmniej jeszcze tylko powiem, że na pudełku jeszcze znaczy, patrzę na polską edycję, pamiętam, że było tak, te 10+, że nie było 10 lat. Ja uważam, że przy wytrwałym, ambitnym rodzicu i odrobinie szczęścia, to bystremu sześciolatkowi można tę grę wytłumaczyć.
Ośmiolatkowi, nie, to już ja bym nie przesadzał.
No. Nie, no słuchaj, no te puzzle są naprawdę proste, tak? No może, dobra, no może nie bawmy się z dziećmi, jeżeli by mu rozleciał się ten statek, to nie chciałbym być może w skórze rodzica, więc... Nie, no w każdym razie są naprawdę podstawowe zasady, możliwość wprowadzenia nowego gracza jest bardzo wysoka. Tak? I to jest zupełny wyjątek w grach Fatila, które zazwyczaj nie są specjalnie przyjazne dla nowych graczy, nawet jeżeli ci nowi gracze mają już nieco doświadczenia na koncie.
Tak, no więc nie wiem, czy Vlada pisze te instrukcje, czy robi to ktoś z wydawnictwa, ale one są po prostu niesamowite. Humor tam, te wstawki humorystyczne są <laughs> naprawdę przezabawne. To jest wszystko pięknie obudowane w klimat. Gra klimatycznie jest niesamowita. Mam swój statek, który buduję jak najszybciej. No, Wiadomo, chcę budować to szybciej od swoich przeciwników. Później ten statek wysyłam, coś się tam dzieje, ładują nas, kosmici nas atakują, przelatujemy przez meteoryty, walczymy z piratami, zdobywamy surowce, później sprzedajemy.
Tak, tylko warto zaznaczyć, że nie jest to klimat serio, tak? To jest klimat taki krzywym zwierciadle, to jest taka parodia. No, dość powiedzieć, że o, posłuchajcie, jak mi rozleci się kawał statku, co jest bardzo prawdopodobne, o, to w tym momencie mój statek może wyglądać tak, o. No i czymś takim sobie lecę. Lecę do bazy, no. Jeżeli ktoś by miał podchodzić bardzo serio do kwestii klimatu, no to raczej... No łotką, przecież to jest niemożliwe! No nie, no tutaj no nie o to chodzi zdecydowanie, żeby rzeczy, które robimy, były no, jakoś prawdopodobne, tak? Logicznie spójne. No dobra, ale sobie pogadaliśmy sobie o takich rzeczach mocno subiektywnych. Oczywiście to jest nasza perspektywa, sobie bierzecie z tego, co chcecie. Teraz zastanówmy się, jaki to jest typ gry. No i tak jak zwykle przy grach Vlady, ciężko powiedzieć. Vlada tutaj odważnie wmiksowuje losowość, jakieś czynniki przypadkowe, zupełnie niezależne od graczy, ze skillem. Na etapie budowy statku pewien skill jest ważny. Jest ważna spostrzegawczość, szybkość tego naszego ogarniania sytuacji. No i oczywiście jakiś taki zmysł architektoniczny, jak to zrobić, jak zaplanować sobie ten nasz statek, żeby to z grubsza wszystko działało. Natomiast kiedy już stateczek sobie zbudujemy, wchodzimy w tę fazę przygodową, która, no cóż, no to jest rozwinięcie odwiecznego motywu właśnie tych gierek magiomieczowych. Odkrywamy kartę, coś się dzieje. Czasem możemy zareagować, czasem możemy tylko obserwować, jak ten owoc naszej ciężkiej pracy właśnie przepada gdzieś w próżni kosmicznej, tak?
Widzę, że drugą grę z rzędu porównujesz do Magii i Miecz. <laughs> Tutaj znalazłoby się więcej podobieństw niż w Vegas. <laughs>
Vegas nie porównywałem, tylko porównywałem pewien aspekt polegający na tym, że siedzę sobie, żeby spędzać czas nad grą, a nie siedzę, żeby grać. No.
No teraz się tłumaczy.
Powiedziałem to w filmiku, kurczę. No, do czego porównasz? Mechanizm, odkrywamy karty i coś się dzieje, no.
No to właśnie powiedziałem, że tu jest więcej podobieństw.
No.
<laughs>
Tak, posłuchajcie, wybiłeś mnie z rytmu teraz, no. To jest bardzo emocjonujące, tak? Naprawdę można się wkręcić, już tu trzymamy kciuki, żeby tam przypadkiem nie wyszli ci piraci i nie ostrzelali nam statku, który tutaj już ledwo, ledwo zipie.
Natomiast może też w pewnym sensie frustrować, ponieważ no to posłuchajcie, no możemy sobie część tych kart podejrzeć. Natomiast część kart pozostaje jednak nieznana. Natomiast co się wydarzy, co na przykład wykulamy na kostkach, kiedy strzelają do nas z lasera ciężkiego, tego nie przewidzimy.
Tak, no tego nigdy nie przewidzimy.
Więc nie ma złotego środka, żeby zbudować dobry statek. No nie ma, tak? To jest dobrze, oczywiście i źle, no bo jakby był złoty środek, no to po trzeciej grze to moglibyście to odłożyć na półkę. Z drugiej strony, no to pytanie jest o wasze emocje, tak? Jeżeli widzicie, kurczę, jaki super statek zrobiłem, a tutaj pyk, pechowy rzut, akurat takie jedno miejsce, pyk, wszystko się rozleciało, no i teraz to już równia pochyła. No może to frustrować, może to irytować, nie mamy na to wielkiego wpływu.
Ja to uwielbiam. <laughs> To jest niesamowite. No, choćby mój statek się po prostu przepołowił i bym doleciał już dalej, <laughs> taki, który ledwo tam klekocze, to ja uwielbiam na to patrzeć i no nie wiem, mnie to strasznie bawi, no.
No tak, to it's the back, it's the future, no.
<laughs> Ale rzeczywiście to niekoniecznie spodoba się każdemu.
Tak, no i też trzeba wziąć pod uwagę, że etap przygodowy, czyli etap, gdzie odkrywamy karty i podejmujemy mniej lub bardziej złożone decyzje. Czasem te decyzje polegają na tym po prostu, żeby policzyć siłę naszych silników albo laserów. To trwa jest podobnie długi jak ta jednak fajniejsza część, czyli budowanie statków. Ten taki dysonans dynamiczny, bym powiedział, tak? To pierwsza część jest cholernie szybka, bardzo, bardzo, no po prostu totalny szał, emocje, a nie mamy ani chwili, żeby odpocząć. Może troszeczkę też się gryźć z tą fazą, gdzie te emocje są większe lub mniejsze, zależy od tego też trochę jak się te karty ułożą, tak? No ale w każdym razie no, jest to odkrywanie kart, tak? Tu nie masz swojej tury, nie masz jakichś wielkich, wielkich decyzji, to ja teraz zrobię to, teraz zrobię tamto, coś zagram, zareaguję. No nie no, odkrywamy karty i sobie tam lecimy, tak?
Tak, no decyzje ograniczają się do tego, którą planetę wybiorę, czy może żadnej, żeby dalej zachować pozycję lidera.
No czasem są ciekawsze, zdarzają się takie układy, że
Tak, czy może zużyję baterię, żeby odpalić jakiś laser, być silniejszym, czy może zachowam ją na później.
czy lepiej, czy wiesz, czasami jest sytuacja, że może się opłacić zebrać jakiś nawet lekki wpierdziel, bo niewiele nas to będzie kosztowało, ale zyskamy baterię, która może nam się przydać później. No, Różne są sytuacje, szczególnie.
Trochę decyzji jest, nie jest to kompletne tylko patrzenie i taki brak tej decyzji, który najczęściej frustruje graczy w szczególności.
Mhm. No tak, znaczy wiecie, posłuchajcie, no my tutaj tak staramy się troszeczkę, może nawet nie w naszym stylu zastanowić, co mogłoby być. Jeśli chodzi o nas,
Nie, co mogłoby być? Lepiej? Nic nie mogłoby być. Według mnie ta gra jest idealnie dopracowana, ja bym w niej nic zupełnie nie zmienił.
no właśnie, no. Mhm. Dobra, a teraz posłuchajcie, jeśli chodzi o mnie, ja mam bardzo dziwny stosunek do Galaxy Truckera. Z jednej strony oceniłem chyba na 6,5 na BGG, czy na 7, już nie pamiętam, nawet musiałbym spojrzeć. Dla mnie to jest gra taka, którą darzę podobnym stosunkiem jak gry imprezowe. To znaczy, w zasadzie nie odmówię partii, dobrze się przy tych partiach bawię, ale swego czasu grałem dużo i tak trochę mi się to zgrało. To znaczy, i w tej chwili wolałbym po prostu unikać grania raz po raz. Tak okazjonalnie, super. Więcej, no jakoś jednak mam wrażenie, że troszeczkę za dużo czasu pochłania ta gra w stosunku do tego, ile mi daje satysfakcji. Natomiast kurczę, no nie wiem, czy ja trochę nie racjonalizuję, bo wiecie, na przykład chyba 3 razy kupowałem tę grę w prezencie dla różnych nieplanszówkowych osób. Świetnie się te tytuły sprawdziły. Kilka razy gdzieś chciałem komuś zademonstrować nowoczesne planszówki, wybrałem Galaxy Truckera, świetnie się sprawdzało. No taki trochę nie jestem konsekwentny w tej swojej ocenie. No.
Ja się totalnie nie zgadzam, według mnie gra jest genialna, ja mogę grać po prostu nieustannie. <laughs> I dla mnie godzina to jest naprawdę niedużo i to nie jest zupełnie długa gra. Daje mnóstwo fanu, ja ją zdecydowanie polecam. I jeszcze nie wspomnieliśmy o wariantach drużynowych.
A, no tak, to fajnie, że jest tutaj wariantowość też. Mhm.
Graliśmy w warianty drużynowe. Jeden wariant jest dla graczy zróżnicowanych doświadczeniem, po to, żeby wprowadzić kogoś, kto dopiero gra w to pierwszy raz i żeby nie oberwał na samym początku i żeby się nie zniechęcił, to łączymy się w pary doświadczony z mniej doświadczonym i po etapie budowy statku zamieniamy się naszymi statkami i ten lepszy gracz leci tym słabym statkiem i może coś tam jeszcze da radę z niego wycisnąć, a ten gracz słabszy tutaj sobie pobudował, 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 może coś mu nie wyszło i nagle dostaje świetny statek, nie? I widzi wtedy, jak naprawdę fajnie <laughs> można przez to lecieć i wylatują jak coś piraci, ha, rozwalam. No i to jest naprawdę świetny pomysł. Drugi pomysł drużynowego wariantu dla graczy zaawansowanych jest taki, że przy każdej zmianie klepsydry gracze Zamieniają się swoimi statkami, czyli tych wymian będzie kilka, w zależności od rundy, i ten wariant również jest super, bo wymaga szybszego przystosowywania się do zaistniałej sytuacji. Buduję sobie coś tutaj, mam jakiś plan, nagle bach, dostaję jakiś inny statek, muszę szybko podjąć decyzję. Dobra, czego tu jeszcze brakuje? Okej, szybko muszę te odpowiednie elementy wynajdywać.
Tak, tylko tu jest ważna sprawa. Dobrze grać w ten wariant przy innym stole niż mamy w melanżowni, takim, w którym można się łatwo poruszać, ponieważ wiecie, no podnoszenie tego i przekazywanie... Oj! No właśnie zaczepiłem o kufel, niewiele brakowało, tak? A to
Ja jeszcze muszę dodać, że ta gra niesamowicie kojarzy mi się z takim dziecinnym budowaniem z klocków. Zawsze mieliśmy takie wielkie pudła, było nas tam kilku, braliśmy, wywalaliśmy wszystko na podłogę i tam szybko kto wynajdzie najlepsze klocki, żeby tam z nich poukładać. I ta gra wynajduje, przywołuje we mnie te wspomnienia, które mam i no, wtedy pamiętam, jak dobrze się bawiłem tymi klockami, a teraz nie dość, że zbuduję coś, to jeszcze później patrzę, jak dobrze to zbudowałem i czy ja budowałem lepiej od moich przeciwników. I ja jestem niesamowicie do tego entuzjastycznie nastawiony. Według mnie gra jest genialna i chyba nic więcej nie powiem poza tym, że powinniście ją kupić.
jest bez wątpienia bardzo dobra, a jak nie chcecie kupować, to możecie spróbować ją u nas wygrać.
Dokładnie. Zapraszamy do naszego konkursu. Obejrzyjcie filmik z konkursem, który jest tutaj. Przypominamy raz jeszcze. Dziękujemy za oglądanie. Do zobaczenia następnym razem.